Xboxa. To dostajesz babci na urodziny prezent. Zgadnij, jaki to jest.
Monitor.
Nie, <laughs> nie, pad do PS5.
Ale to by było... Aha.
Wiesz co?
<laughs> Co?
Wiesz co? Ja sobie na komunie kupiłem Xbox One. Słuchaj, i ciocia od razu, ciocia niedawno, jakiś miesiąc temu przyszła do mnie. Mówi: Piotrek, ty masz PlayStation 4? Ja mówię: nie.
A to co masz, Piotruś?
Mówię, a w jakie ty gry grasz? A ja mówię...
Nie twoja sprawa.
I ciocia myślała, że to jest, że ten, że PS4 to jest gra na Xboxa.
Baba Booey.
To prawda.
O Boże. Ty co jest?
Nie zauważyłeś go?
Też go nie zauważyłem.
No nie, a kiedy go miałem zauważyć?
Wczoraj. Na wieczór.
No właśnie, na przykład wczoraj. Chłopie! On nie chciał skillofować.
Co to jest? To jest USB.
Chomik uleczyć się, chomik uleczyć się, uleczyć się?
Tak, proszę.
Dobrze.
I miał złe życie.
No ulecz, że dziś, bo za chwilę chłop tu przyjdzie.
Musiał umrzeć.
Nie, bo on nie żyje.
Mam pompę dla was.
Tak?
No to sobie kup.
A.
Ty, scroll mi!
Ale że mi tylko tactical został? Nie no, obrazin.
No.
<gasps> Nie!
Przynajmniej masz tacticala, mogę ci nic nie dawać.
No nie, bo tacticala też se z ziemi podniosłem.
Czekaj chwilę.
Wiem, ale to akurat mogę go zabrać.
No nie, nie mów.
Nie miałeś prawa zabrać mi tego tacticala, on był mój.
Co? Ale bym mógł zabrać.
Zaklepany był. Nie, zaklepany był. Typa mam, nawet dwóch.
Nie mów, że tak się dzieje.
Wiem. Ej, chodź! A on też ma.
Nie, nie, nie mów, że tak się dzieje. Nie chcę, żeby tak się działo.
Ta piłka jest krak.
Nie.
Ej, ta piłka tam kewa nie ma. Ej, dzięki, że mnie tego.
Dostała. Kurde, też dostałem. Ale to był ham! Jaki ham! Dzban, gbur jeden. O! Pff. Co za menel jeden głupi, najgorszy. Dawaj go, dawaj, porobisz go! Dawaj, porobisz go, jesteś najlepszy.
Tyle, że ja nie mogę budować.
O co teraz zrobisz?
Nie.
<laughs> Może ma co masz?
Lecz się, lecz się, lecz się! Kurde, no co ty robisz? Mogę się uleczyć.
Coraz jest gorzej z tą grą, nie.
Mogę się uleczyć! Nah.
Ale ja nie mogłem się uleczyć, bo gilotynę.
A czemu założyć gilotynę?
On mi założył gilotynę, bo ja koledze rzuciłem plecak zamiast go podać. To on od
<laughs>
Aha.
razu, ej Tomek, zabić go za to? No i on mi założył gilotynę. Ja mu go ugryzłem, a on mi potem splunął w twarz.
Tak go mocno ugryzłem, że było widać, a nawet jak przez bluzę go ukąsiłem.
A co? A to było na jakiej lekcji?
Ja potem poszłem na lekcję religii, to pani mnie od razu spisuje.
<laughs> Mandacik karny 200 złotych.
Pisała tylko, że ja ugryzłem go, a ja go nie ugryzłem.
<laughs>
Ja go zjadłem.
Przed chwilą mówiłeś co innego.
Tak.
Ale dobra.
Ale no.
Ale on pierwszy zaczął. Nie, ja...
Ja się tylko broniłem. <laughs>
Samoobrona.
I tego. A ona mnie spisała, to ja mówię pani, pani, ja przyjdę do pani z czterema kolczykami w uszach, jednym w nosie i wytatuowanym wężem na całą rękę. No i tak zrobię, bo jej nie lubię.
No to...
Ale to jest prawda, prawdziwa prawda.
Niezła.
Wierzcie mi, że to co...
Nieźle. Młody zadymiarz.
Ja tam się zająknąłem, jak powiedziałem węża.
<laughs> Młody zadymiarz, kurde.
Rysowałem pod ławką rzeczy.
I co tam narysowałeś?
To narysowałem.
<laughs> I co, pani na to?
O jest.
Co się czepiasz?
Co pani na to?
Przeszkadza ci. Ona nie wiedziała, miała w dupie.
<laughs> To pani po prostu... <laughs>
To się ja jej nie lubię, ale ja ją szanuję.
A jak? A jak to twoi rodzice?
Nie słyszeli.
<laughs> To nie dostałeś uwagi?
O, w ogródku.
To uwagi dostałeś?
Co?
To uwagi nie dostałeś?
Wstałem właśnie, przecież mówiłem, że mnie spisała.
<laughs> Po czemu?
Baba głupia.
A twoi rodzice to co? Jak na to zareagowali twoi rodzice?
No wiesz, walczyli o mnie.
<laughs> Ty, ale jak walczyli?
Nie grają. Nie grają w PC.
No właśnie.
Oni są dobrzy.
Ale jak walczyli? Ej, ale nie rozumiem, jak oni mogli walczyć o ciebie?
Chłopie, wzięli i zaczęli nauczycielkę na...
O tego, w sądzie, od razu.
Się odrodzili.
Czekaj, co ty, ej, podniesie się, co ty narysowałeś pod ławką?
Właśnie mówiłem. <laughs>
A nie powiem.
Ale powiedz, bo chciałbym się przypomniał.
No powiedz.
O.
Tego. Małpkę.
<laughs> Taka.
<laughs> Jak ktoś chce fioletową snajpę, to tu jest. Ale kurde, nie, ale wiesz co, powiem ci tak, i powiedziałeś, i powiedziałeś, że ona miała to w dół.
Dostał.
No nie.
Ale ona, o, działa.
O.
Co jest? A, ja jestem targetem w
Ała!
Ty, ktoś się strzela.
ogóle.
A! Ja mam całą trójkę na sobie, ale wy gdzie jesteście?
Tajfun, po co raszujesz?
No bo oni mnie tutaj szobali. Ale ty mam... Gdzie wy jesteście?
Tu Ej.
Aha, bo wy jesteście z na Koloseum, aha.
Ej, wyłączcie tego OBS-a, nie nagrywajcie, co ja mówię, bo to jest objęte prawami autorskimi.
Chyba, że tak. Ale miałem lowy, miałem lowy. Ale ja nie nagrywałem, <laughs> chłopy. No to
O, o!
O, o.
Dawaj, cywy, chywy, chywy, chywy.
Ja sobie ich zostawię.
Zabijcie teraz, ale mam takie loły,
Jabada. Ej, co on robi?
tam niektórzy takie loły mają.
Crack sheet?
Crack sheet? Dobra. A, fajnie.
Oboje crack sheet, oboje crack sheet, oboje crack sheet, oboje crack sheet.
No, dawaj, dawaj, porobisz ich. Porobisz ich.
A nie, ich jest troje.
Dobra. No tak, a kto cię myśli, że kto cię zabił?
To jeden nie jest crack sheet. To jest twoja podłoga, twoja podłoga.
Do dole.
Schodami siedzi. Daj go, jedziesz go.
Brawo!
Ty to jesteś dobry człowiek.
A ty nie, no, ty jesteś naprawdę dobry, ty jesteś naprawdę dobry, wiesz? Ja cię szanuję, dobry graczu, ja cię naprawdę kocham.
Mua, buziaczki.
Czekaj, czekaj, ja to zrobię lepiej.
Jezus, tak.
No, to jest dobre.
Plus jeden.
To jest.
No z tobą rozmowa to jest takie złoto, mówię ci. To normalnie z tobą można gadać całymi latami.
Dobra.
A w ogóle to ja sobie dzisiaj na kompa pobrałem Angry Birds.
No, zgadzam.
<laughs> Po co ci Angry Birds?
Boże.
Bezpłatne jest, wiesz?
Ale po co ci Angry Birds?
Angry Birds 2.
Po co ci Angry Birds?
Żeby grać na lekcjach.
Macie, podzielcie się.
A, no.
Podzielcie się po pół.
A, no to chyba, że tak.
Nie, nic ci nie dam.
<laughs> Dobra, mam do pompy do PMA. Nic ci nie dam. <laughs> Tam śpierdzielaj.
Twoja mami nie zabrałeś, bo mam mnóstwo.
Sam jesteś mnóstwem do PMA.
No to wy. Dobra, <laughs> full amas.
Ale mi zabrał!
Let's go. A, czekaj. Masz, masz, masz i masz.
Nie będziesz miał. Dobra, trzymaj.
Masz i masz.
Smacznego.
Pa, jak bogato od dzisiaj.
Masz małego z klocków Lego. Ale to jest dis. To ty gadasz w ogóle.
Nie wiem, ale to rozwaliło. Tutaj.
Ej, komik, daj mi ammo do M-ki. Daj mi ammo do M-ki, cywy, chy, chy, chy.
Całego mojego.
Tak jest.
A nie jeden. Dobra, może być.
Nie chcesz jednego, no to będziesz miał dwa.
O! Co za laser!
20, 20?
Chomik, halo, chomik, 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 chomik. Dziękuję. Aha. <laughs>
Jak jeszcze? Bo ja jestem najlepszy. A, już nie.
No właśnie widzę.
Dobry gracz.
Jeden jest, jeden leży.
No poczekaj, no to teraz spleszy te wali. No jaki dobry gracz, kurde, spleszy wali, kiedy mam dużo HP.
Masz biga.
O, aha. No co ty jesteś? Jaki? O kurde, kolejny mnie, no i Jezu, i po bigu.
60 dostał. Na busie są jeszcze kolejni.
Na mnie są, na mnie są.
Z busa strzelają, no.
Chomik.
Podnieśli nam przed chwilą. No co ja ci
Ej, ja.
I like it cut, G.
poradzę?
O.
No jak jeszcze tak ja, nie!
Aha.
Ale to jest jakiś joke. No pójdziemy. A DKM Dawid. A, dobra. GG. Idziemy jeszcze na boksy.
A, okej.
Tak, na strefę.
To lecimy znowu kolejną.
Chowanie.